Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was, tak się zastanawiam, ale chyba w przedostatnim materiale z gry, jaką oczywiście jest Diablo 2 Resurrected. I dzisiaj wkraczamy na drogę starożytnych, o tu jest jeszcze złowroga urna, ale nic nie wyleciało specjalnego, oprócz tego, że się podpaliła, dlatego jest chyba złowroga. My lecimy, strzelcie lajkacza, a no co? Ja tu sobie używam nowych umiejętności, jestem z nich bardzo zadowolony. No bo jednak robią robotę, naprawdę. Naprawdę, oj naprawdę robią robotę. Świat wydaje się lżejszy, no i dobrze, że wydaje się, chociaż tyle dobrego. <laughs> Dobra, co tu jastrzębi hełm? On jakiś specjalnie cenny pewnie nie będzie. Dobra, tutaj widzę, że jest kapliczka klejnotów. I słuchajcie, na kapliczce klejnotów wypróbuję tutaj poradę, którą właśnie od was dostałem pod jednym z poprzednich materiałów, że ponoć normalnie wylatuje, jak się nic nie ma, nadkruszony kryształ, ale jak się ponoć ma jakiś kryształ, to on zostaje ulepszony. I to działa! No słuchajcie, człowiek tyle lat grał w Diablo, a nie wiedział o tym. Kurczę, te lodowe ataki akurat na te istoty mogą być takie trochę średnie. W ogóle nasz pomocnik oberwał dość mocno. Okej, w ogóle na drodze starożytnych jest gdzieś prawdopodobnie punkt szybkiej, wiecie, tej no, nawigacji, no, co ja tam gadam, szybkiej podróży. Okej, studnia. A zaczerpnij ze studni, zaczerpnij, więc znajdź, no trzeba znaleźć. Tylko problem jest taki, że nawet jak znajdę, no to to oczywiście nie będzie od razu, muszę mieć dwie umiejętności, więc no trochę zepsułem z tą teleportacją, bo to ułatwiało. O! No chyba, że wbiję szybko, słuchajcie, że wbiję bardzo szybko kolejny poziom, co jest możliwe jak najbardziej. Szczególnie z tą kapliczką. Dobra, może być. Oho, widzę, że mnie też tutaj trochę powiecie, ponawalali. Ale wykaraskaliśmy się z tej sytuacji, to najważniejsze. Dobra, super miksturka many, bierzemy. Bierzemy, bierzemy, ale no mam wrażenie, że naprawdę takie bez teleportacji życie jest wolniejsze. <laughs> Wow. Uważaj na pierśnik. No te zlodowaciałe zmory to naprawdę lepiej byłoby chyba nawalać typowo z ognia, naprawdę. Znaczy one nie mają teoretycznie wpisanej żadnej tutaj niewrażliwości, ale mogą być po prostu bardziej odporne. To może działać na tej zasadzie i tak. O, i tu jest już szczyt Arreat. No proszę, no proszę. Dobra, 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 tylko najpierw to uważaj tutaj trochę, uważaj, bo tu jest cała masa przeciwników.
Dobra, dotarliśmy na szczyt Arreat, ale ja myślę, że i tak warto byłoby jeszcze trochę czasu poświęcić i to miejsce sobie dobrze obczaić. W sensie porozwalać tyle potworów, ile tylko możemy. No i oczywiście szukać punktu nawigacyjnego. Tak na przyszłość. Kurczę. Przymrażają mnie, to od razu się chodzić nie da normalnie. Ale fajnie, że naprawdę teraz w tych dużych ilościach idzie, słuchajcie, tego złota zdobywać. To jest zawsze mały plusik. Że złoto przynajmniej ostatnio poczułem, że wpada tak porządnie. Dobra, tu jest ognicho, ale ognicho to akurat nic ciekawego mi nie da. No gdzie to może być? No gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, zmieńmy, słuchajcie, czar. Ten czar jest spoko, tylko że to też nie jest ten poziom na razie. Niestety nie, no jak już używamy kuli, to używamy, nawet na lodowe istoty. Już trzeba jakby wziąć to pod uwagę niestety. Co za mało many, co za mało many, wszystko jest. <laughs> Ale one oczywiście muszą zamrażać. Czyżby tutaj miało być nie? Nie mam tego, co chciałem. Lodowa piwnica. No w lodowej piwnicy jedyne, co możemy znaleźć, to tak naprawdę pewnie tylko jakaś złota skrzyneczka. Więc teraz będę znajdował za każdym razem to, czego do końca nie potrzebuję. O nie, kapliczka przestała działać. Szkoda, szkoda. Ten dodatkowy przypływ doświadczenia to był taki nawet dość przyjemny, nie zaprzeczę. No ale dobrze, dobrze. Tu ktoś był? Nie, nie, nie. A, to nasz pomocnik tam lata, nie wiadomo co robi. Weź ogarnij tego człowieka, nigdy nie wiadomo, co tak właściwie mu odwali i w jaką stronę będzie biegł. No i teraz wiecie, tak mógłbym normalnie użyć teleportacji, szybko się przedrzeć na tamtą stronę, szybciej zeksplorować, a teraz muszę biegać. Jakbym grał jakąś po prostu inną postacią, mniej mobilną. Dobra, załatw ich, nie będą mi się tutaj pałętać. Jeszcze jakieś stwory. Dobra, wystrzel rozrzynacz śmierci, niech ginie. Dobra, to ogarnięte. Ale cieszy to, że sprawdziłem dużą tutaj już część drogi starożytnych. Dobra, nie przymrozicie mnie, nie przymrozicie mnie, nie ma takiej opcji. Pomocnika owszem, ale mnie nie. Demoniczna głowa, możemy ją wziąć, bo ona może być, no ma gniazda, więc teoretycznie może być coś warta. Dobra, coś ciekawego. A, średniawo raczej, średniawo. Dobra, może tutaj? Nie, no tu za dużo tych zlodowaciałych mamy. No, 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 pięknie. Dobry unik to podstawa tutaj absolutnie. Dobra, leżeć, leżeć, leżeć. Nie ma jakiejś złowrogiej urny? No nie widzę, nie widzę żadnych złowrogich urn. Dobra, tutaj jeszcze, oho! Moi ulubieni władcy księżyca.
Jak tam mana? Dobra, mana jest zgromadzona, to najważniejsze. Ale wydaje mi się, że to możliwość zamrażania ogólnie przyda się na Bala i jego sługi, które będzie przywoływał. Może i w tych miejscach niektórych nie sprawdza się do końca, ale potem będzie. Potem się wszystko sprawdzi. Ojej, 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 ojej. Dobra, o, rubin. Pięknie, rubinek się nada. Dobra, jeżeli coś ma być, to pewnie będzie tutaj. Kurczę, no. Odejdź, odejdź, odejdź. Nie no, ten pomocnik potrafi denerwować, naprawdę. Gdzie on tam biega? W którą stronę? Dobra, tu nic nie mamy. Tu nie wiadomo, jakim cudem ten przeżył. Ej, nie no, na pewno tutaj było na drodze nie no. A może na szczycie? Ej, dobra, teraz zaczynam się zastanawiać, słuchajcie, czy nie jestem geniuszem. Bo ja tak zwiedzam to miejsce, ale... A może to nie na drodze, tylko na szczycie Arreat było przejście. No jeżeli tak, to będzie ciekawie. Nie no, na drodze starożytnych, dobrze zapamiętałem, okej. Już się przez chwilę bałem, że... Ej, chodzę po złym miejscu, tutaj nic więcej nie znajdę. Oprócz oczywiście doświadczenia. Wow, myślałem, że to będzie cokolwiek warte, a tu... Nie za ciekawie, nie za ciekawie. Małe, małe pieniążki zdobyte za to wszystko. Dobra, w takim razie niech chociaż miksturki wlecą, żebyśmy się już tutaj nie cofali. No ja będę, mówię, myślał o tej teleportacji. Do Bala myślę, że zdobędziemy to wszystko. To wszystko prędzej czy później wleci. Oho, a nie, kurczę, tu zawsze mam wrażenie, że wylatuje z nich zbroja płytowa. Ale to niestety tylko taki dziwny dźwięk. O, tu jest pierścieniowa.
Nie mogę nieść nic więcej.
A, to jest ta zbroja. Dobra, weźmiemy. Oczywiście, że weźmiemy. Nie, no serio, denerwujecie mnie. Gdzie ja to znajdę? Ale to jest nie... No, mamy, słuchajcie. Ale niesamowite jest to, że punkt nawigacyjny jest tak znacząco oddalony od szczytu Arreat. <laughs> Znaczy no, wejścia na szczyt Arreat. Ale to zawsze tak jest, to takie musi być dodatkowe utrudnienie, że tak powiem. Dobra, pójdę tędy. Tędy nie szedłem, ale jak widać... No właśnie, przeciwników nie ma tutaj znowu jakoś bardzo dużo. Okej, znikać stąd. Zaraz to przejście było na południu. Okej, tutaj już są tereny, które znamy. Nasza wytrzymałość dzięki temu, że w życie inwestowaliśmy, też poszła nieźle w górę, więc teraz przynajmniej nie muszę się martwić, że szybko padniemy ze zmęczenia. No dobra, i na szczycie Arreat właśnie nie pamiętam, czy tam już od razu się walczyło? Nie pamiętam. Zaraz się dowiemy, ale możliwe, że nie. A nie, jednak tutaj to się działo. O kurcze.
Osławiony dom starożytnych.
Oj, osławiony, osławiony. Dobra, słuchajcie, trochę boję się tej walki, ale liczę, że damy sobie radę. Zobaczcie, mamy tutaj trzy posągi. Talik Obrońca, Madok Strażnik oraz Korlik Protektor. To z nimi przyjdzie nam się zmierzyć.
Jesteśmy duchami Nefalemów, starożytnych. Zostaliśmy wybrani do pilnowania świętej góry Arreat, gdzie spoczywa kamień świata. Niewielu jest godnych go zobaczyć, a jeszcze mniej potrafi pojąć jego prawdziwe przeznaczenie. Jeśli chcesz wejść, musisz nas pokonać.
Niestety. Dobra. Oj, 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 oj. Dobra. Tylko spokojnie, tylko spokojnie. Dobrze idzie, coś tam obrywają. Nie doskakują. Ten, znaczy ten próbuje doskoczyć. Dobra, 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 dawaj, dawaj. Musimy ich cały czas przymrażać, cały czas, bez... O kurde. Dobra, nasz pomocnik nie żyje. Nie zdążyłem go uzdrowić. A mają takie typowe barbarzyńskie sztuczki. Ja tam barbarzyńcą rzadko grałem, ale jednak co nieco wiem na jego temat. Kurczę. Jeden nie żyje. Dobra, jeden załatwiony, jeden załatwiony. Teraz tego drugiego jeszcze powal. Dawaj, jesteśmy blisko. Blisko, żeby każdy z nich zginął. Dobra, jeszcze. Okej, prawie. Prawie, prawie, prawie. Ojojoj, toporami obrywamy. Dobra, ale to już nieważne. Nieważne, bo to wygramy. Mamy to. Nie było łatwo, ale zostali pokonani, a my dostaliśmy tak jakby kolejny poziom umiejętności. I tak jak mówię, pójdziemy, słuchajcie, w teleportację, czyli na razie telekineza oczywiście. Nic tutaj mega nie wyleciało dobrego, oni załatwieni. A tutaj mamy oczywiście już przejście do twierdzy Kamienia Świata, poziom pierwszy. Tak jest, rytuał przejścia. A tu znajdź salę tronową Bala. Ho, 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 nie takie łatwe. Dobra, tutaj sobie damy, myślę, że ponownie w żywotność. Okej. Tak, niech przejście się otwiera. Twierdza Kamienia Świata. Ciekawe miejsce. Do tej pory, słuchajcie, w tym akcie nie zginął mi pomocnik, no ale tak obstawiałem, że to się może wydarzyć właśnie w tym jednym miejscu. To było zbyt, zbyt wiadome.
Twoje czyny pokazały tym ludziom, kim naprawdę jesteś. Spoglądają teraz na ciebie jak na swego czempiona.
Bardzo mi miło. Jak najbardziej.
Pozdrawiam cię.
Pokonanie starożytnych w walce to wielki wyczyn. Świadczy on, mam nadzieję, o twojej gotowości do walki z Baalem.
Oczywiście, że tak. A jak żeby inaczej?
Dobra, Malach.
Wiedziałam, że starożytni uznają cię za osobę godną poznania tajemnic góry Arreat. A teraz powstrzymaj Bala, zanim zniszczy wszystko, co święte.
Dobra, w ogóle zanim pójdziemy do Bala, chciałbym, słuchajcie, tak po prostu dla siebie mieć wykonane te wszystkie inne jakby zadania, czyli musimy nazwać jakiś tutaj przedmiot, musimy w jakimś przedmiocie zrobić sobie miejsce najlepiej na gniazdo, co nie? Natomiast jeżeli chodzi o nazwanie broni, to chyba nazwę tę demoniczną pięść, czemu nie? To jest całkiem, całkiem przyjemna broń. No może w przyszłości znajdą się lepsze, ale chcę nazwać tą.
Stoisz tu przede mną w glorii chwały, a na tobie spoczywa ostatnia nadzieja naszego ludu. Nie zawidź.
Postaram się. Dobrze, spersonalizujemy sobie to. I teraz, o, proszę bardzo, jak ładnie, jak ładnie. No taka mała rzecz, a trochę cieszy. Kolejne zadanie zostało wykonane. No i teraz jeszcze zrobienie gniazda, ale może uda się kupić jakąś porządną zbroję.
Uhonorowali cię starożytni i my też to robimy. Teraz nie mam już żadnych wątpliwości wobec ciebie.
Okej. A miałeś? No jak możesz, po tym co przeszliśmy. Jeszcze miał wątpliwości. Dobra, słuchajcie, tu pancerze takie, no właśnie, tylko czy to można zrobić w tych takich, w złotych zbrojach? Chyba nie.
Miłego dnia.
Zresztą zaraz zobaczymy, jak na przykład mam... A nie, to można we wszystkim tak właściwie. A ja można nawet w broni? Tylko to chyba jest jedno gniazdo powstanie. Nie wiem, słuchajcie, spróbujmy. No jeden, tutaj jeden, tu chyba więcej być nie mogło. Więc wkładanie runy raczej tutaj się nie nada, ale jakbym na przykład włożył sobie, nie wiem, co ja tutaj miałem? Miałem chyba jakiś już doskonały, czy mi się źle kojarzy. No były te takie bez skazy, ale coś doskonałego chyba było. Nie, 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 chyba jednak tylko bez skazy były. Raczej tak. To na przykład dodaje obrażenia od ognia. No trzeba by jakoś to specjalnie, wiecie, bawić się w mocne łączenia, jeżeli bym chciał stworzyć tutaj coś naprawdę... O, jeszcze to mi zabiera miejsce. Coś naprawdę fajnego i nie wiem nawet, czy i tak dalibyśmy radę coś potworzyć. No właśnie, z tych czerwonych mało jest. Ajajaj, szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. No nie stworzę tego tak, jakbym chciał, ale... Bo to na przykład daje mi skuteczność ataku. Dobra, pomyślę, co tutaj jeszcze włożyć, teraz spokojnie sobie. To wszystko trzeba będzie połączyć oczywiście. Oczywiście jak najbardziej. Ważne, że te zadania zostały wykonane. No jednak fajnie się patrzy, jak są rzeczywiście zrobione one, tak jak należy. No i jeszcze sprawdzimy, bo chciałbym, o ile dam radę, dojść dzisiaj do Twierdzy Kamienia Świata poziom drugi i tam znaleźć sobie przejście, żeby mieć już taką całkiem przyjemną bazę wypadową. Oczywiście do Bala. Okej, znikać mi stąd.
No, i tak ginąć możecie, super. A ja zaraz odzyskam mój teleport. No, tak za chwilkę, za chwilkę. Ale szkoda tylko, że właśnie tak inwestuję. Teraz niby muszę inwestować w ten teleport. A lepiej byłoby zainwestować w rozwinięcie tej kuli. Żeby była nieco mocniejsza. Oho, miksturki zawsze się nadają. Ale na razie skupmy się na tym, żeby znaleźć przejście do drugiego poziomu. Co tu mamy? Słyszę was i to w dużych ilościach. Ej, jest most, tu coś może być. Tu może być już przejście. Tak jest, dobra, szybko znalezione. Nie zaprzeczę. No dobra, to teraz jeszcze tylko... O nie, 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 to oni, to oni. Dlaczego to oni? Dobra, aha, więcej was tutaj jest. Dobrze, że oni tak w miarę szybko wybuchają. To jest duży plusik. Chodź tutaj, mój drogi pomocniku, musimy szukać dalej. Dobra, oho. Chciałoby się wybuchnąć i mnie zabić tym wybuchem, podmuchem i w ogóle zdmuchnąć i chuchnąć. <laughs> Nie pozwolę, nie pozwolę. Oho. Kolejni, co mogą próbować tylko i wyłącznie. Dobra, uzupełnij zapasy. Ładnie, grobowiec, ale już widzę, że to na pewno nie jest ta część twierdzy niestety. No dobra, to nic nie zmienia. Idziemy więc gdzieś tutaj. Nie, no to jest super, bo nie muszę celować we wrogów. To po prostu samo nacelowuję. O, kapliczka umiejętności, no teraz będzie większy damage. Tak jest, okej. Tak też można zwiększać damage, jak najbardziej. To jest w ogóle większy, piekielny, nawet nie wiem co, bo tak szybko giną, że po prostu, a pomiot. No w sumie lepiej bym was nie nazwał, naprawdę. Pomioty to taka najlepsza ksywka do was, pasująca po prostu. Ej, dobra, zaraz będzie poziomik, zaraz wleci kolejny poziom. Dobra, znikać, no tutaj, tak jest. Ilu ich jest, ojejku. Dobra, ważne, że nie żyją. Tutaj dalej, słuchajcie, inwestujemy więc w żywotność. Natomiast w umiejętności, tak jak mówiłem, zainwestujemy już w teleport. W ogóle teleport mam na... No teraz to ja mam na porządnym poziomie. A to tylko... O kurde, zapomniałem. Ej, tu jest w sumie taka ciekawostka, że jak się stoi długo w miejscu, to Baal używa swojej magii, żeby po prostu porazić nas na przykład piorunem. Dlatego lepiej nie stawać. Dobra, i tu jest, no tak, tu jest oczywiście poziom trzeci, do którego zmierzać na razie nie zamierzam. Nie, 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 szukamy punktu.
<laughs> Ta kula daje tyle satysfakcji, że nawet sobie nie zdajecie sprawy po prostu. Trzeba było czekać 30 poziomów, żeby móc w końcu jej używać. Ale jak już jest kula, to naprawdę życie staje się zdecydowanie prostsze. Tu nie ma żadnego mostu. Nie? To chyba będzie ślepy zaułek, dokładnie. No dobra, ale już sporo zwiedziliśmy, czyli musimy iść mniej więcej... Też nie tutaj, o. Nadkruszony, niech będzie. Super, dobra, tam co, jakieś małe hajsy. No niestety to zupełnie nie ta strona. Trzeba próbować gdzieś tędy. Albo jeszcze dalej. Oho, ho, dobra, jesteście, jesteście. A raczej byliście. O, no i to tutaj. Dobra, czyli to miejsce nie jest jednak aż takie duże, jak się spodziewałem. Mamy, słuchajcie, wszystkie punkty nawigacyjne we wszystkich krainach. No, super. Naprawdę super, że to już jest z głowy. Tu sobie możemy schować to. No, a dobra, tu już nie ma gdzie chować. No niestety. Niestety, niestety. Zbiera się wszystko, co się chce, to potem tak jest. No co zrobisz, co zrobisz? Ej, a ja miałem jednak doskonałą czaszkę. Na pewno nie ma niczego więcej doskonałego. Nie no, może tylko czaszka wyleciała doskonała. Ona, słuchajcie, za każde trafienie 3% many za każde trafienie. Ej, ja sobie dam chyba doskonałą czaszkę do tej broni. No teraz to ta broń wygląda naprawdę kozacko. Może być. Czaszka robi swoje, pięknie. No dobra, moi drodzy, słuchajcie. To będzie tyle na dzisiaj. Jeżeli nie możecie doczekać się już ostatniego odcinka z Diablo 2 Resurrected, to zostawcie lajkacza, subskrybujcie, by być na bieżąco. Oczywiście zakończenie odcinków nie oznacza, że już całkiem Diablo zniknie z kanału, bo mam zamiar je wciąż streamować na wyższych poziomach trudności. Ale to tyle na dzisiaj, tak więc do zobaczenia do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!